Elblążanki nie zwalniają tempa i notują kolejne zwycięstwo w lidze. W kolejnym odcinku magazynu Kram Start Elbląg pokażemy Wam, jak podopieczne Andrzeja Niewrzawy rozprawiły się z Góralkami. Będzie też relacja z pierwszego ćwierćfinału Challenge Cup. Sprawdzamy, co o powrocie do kadry uważa nasza maszyna do zdobywania bramek. A na koniec zobaczycie niesamowitą akcję, po której normalnie wyskoczycie z butów. Startujemy.
Take me under, take me under your wing, crack of thunder, as the wild birds sing, you can hear hunger crying out, a sonic echo that leaves no room for doubt. Call the shots, bring it back to what it's not. Make a move, do what we do. As the world cries tears in our hands, are we all part of a bigger plan? Call the shots, bring it back to what it's not. Deepest oceans, they can't portray enough. Empty spaces turn to rust and dust. There's no wonder left for us to love. No warmth or shelter, just satellites above. Call the shots, bring it back to what it's not. Make a move, do what we do. As the world cries tears in our hands, are we all part of a bigger plan? Call the shots, bring it back to what it's not.
Pani trener, spotkały się dwa zespoły, które, że tak powiem, muszą wygrywać. <laughs> Start dlatego, że chce walczyć o medal, wy też musicie szukać tych punktów.
No tak, rzeczywiście Start tutaj jest w zupełnie innej pozycji niż my. My walczymy o utrzymanie, Start o najwyższe miejsca. Myślę, że zarówno Startowi, jak i nam się uda. Bardzo chciałyśmy pozostać w Superlidze, dlatego musimy wszystkie siły i, i, i środki na tą trzecią i czwartą rundę włożyć. Natomiast Start z meczu na mecz osiąga sukces, no i jestem przekonana, że może to być rok właśnie dla Startu.
Rozkręcałyście się tak po powolutku do dziesiątej minuty, a potem jak już poszło, to poszło.
Tak, no na początku nie było łatwo, później jakoś znalazłyśmy sposób na tą obronę troszeczkę wyższą i udało nam się wypracować taką y, spokojną przewagę.
W drugiej połowie już się grało, rozumiem, spokojnie, na luzie.
Tak, no było troszeczkę takiego rozprężenia, co było widać, ale na szczęście udało się nam utrzymać wynik, no i wyszliśmy z tego zwycięsko.
Znowu praktycznie chyba wszystkie zawodniczki mogły pograć.
Tak, dzisiaj dodatkowo jeszcze z nami były Ala i Dominika, no i dzięki takiemu, takiej przewadze dziewczyny też mogły wejść na boisko.
To nie jest zespół tam jakichś dziewczyn, które przyjechały sobie tam z piaskownicy i wzięły piłkę do ręki i zaczęły grać, tak? E, to są góralki, one walczą i one owszem są na ostatnim miejscu w tabeli, ale one nie przegrywają tam gdzieś mecze wysoko, tylko tam po jakiejś walce, tam potraciły tam jedną bramką, przegrały chyba sześć spotkań. Także tutaj nie było jakiegoś tam rozprężenia, tam dziewczyny są po prostu zmęczone, bo tam bo musimy pogodzić treningi i mecze. Od trzech tygodni, przypomnę, gramy systemem środa, sobota, a czekają nas jeszcze cztery tygodnie. Skąd tak, są takie rotacje składem, żeby wszystkie grały. No nie zawsze to było tam jakieś optymalne ustawienie, ale, ale gdzieś tam szukamy tych, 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 tego odpoczynku. Każda minuta to jest w tym momencie ważna. Puchamy, dmuchamy, żeby tam odpukać nic się nie, nie, nikomu nie stało. No i cieszymy się z dwóch punktów, bo, bo, bo w tabeli dalej jesteśmy gdzieś tam wysoko.
Na krajowym podwórku Start nadal w ścisłej czołówce. Elbląska ekipa doskonale radzi sobie również w europejskich rozgrywkach. Jak na razie w Challenge Cup nie przegrywa. Po wyeliminowaniu Azerek z Baku Elblążanki rozegrały pierwszy ćwierćfinałowy pojedynek z czeskim Sokołem Poruba.
Dużo lepszy rywal niż tamte zespoły, z którymi poprzednio grałyśmy, ale spodziewałyśmy się tego, miałyśmy wideo, dużo materiału z meczów tego zespołu. Wiedziałyśmy, że to jest dobry zespół, poukładany i nie będą to łatwe mecze.
I rzeczywiście wydarzenia boiskowe potwierdziły, że Czeszki to wymagający rywal, jednak ostatecznie Kram Start Elbląg nie pozwolił Sokołowi rozwinąć skrzydeł i wygrał dwadzieścia dziewięć do dwudziestu czterech.
Czeszki i Azerki to zdecydowanie różnica klas.
No dokładnie dwa różne zespoły, zresztą mówiłem o tym dziewczynom, że, że te Azerki były nastawione na, na rzuty z daleka, natomiast Czeszki grały bardziej taką wyrafinowaną piłkę, bardzo mądrą, dużo, takie, dużo takich akcji jakby różnorodnych, bo i potrafiły rzucić z daleka i obsłużyły koło i skończyły skrzydłem. Eee, także pod tym względem tutaj bardzo ciekawy rywal i wiedzieliśmy, że jest moc, mocny, już to podkreślałem wcześniej, że one zdobyły Puchar Superligi Czeskiej, wygrały tam w finale w grudniu, pokonały tam wszystkie zespoły renomowane, wyżej w tabeli nawet. Eee, także wiedzieliśmy, że rywal nie będzie łatwe spotkanie i tak naprawdę się cieszę z wyniku, bo pięć bramek to zaliczka może, mogła być wyższa, ale równie dobrze mogła być niższa.
Przeciwnik postawił wysoką poprzeczkę, nie był to łatwy mecz. Myślę, że można było więcej wygrać, a można było też mniej wygrać, więc ciężkie spotkanie. W sumie myślę, że nie jest zbyt dużo. Na pewno u siebie, przy, na własnej hali, przy swoich kibicach postawił jeszcze cięższe warunki niż dzisiaj. Więc ciężko powiedzieć, niby dużo, niby mało, no zobaczymy.
Co ciekawe, Start miał ogromne problemy ze zdobywaniem bramek z rzutów karnych. Te jak natchniona broniła Czeszka Lenka Rochackowa.
Karne też trzeba umieć rzucać, jak to się mówi. Wszystkim się wydaje, że to taka łatwa sprawa, ale stanąć naprzeciwko bramkarki, kiedy chodzi jakiś stres, zmęczenie i tak vis-a-vis, więc y, myślę, że to bramkarka jest na wygranej pozycji zawsze, bo ona może, my musimy, więc y, to jest dla nich plus. Obroniły dzisiaj trzy, musimy to poprawić, bo te trzy bramki nam się przydały.
Miałyśmy sporo błędów także w obronie. Myślę, że jak przed drugim meczem na tym bardziej popracujemy, to wynik będzie jeszcze bardziej korzystny dla nas. Wygrałyśmy pięcioma bramkami, jest to dużo, ale i też mało można powiedzieć. Nie możemy o tym myśleć przed meczem wyjazdowym w Porubie, ponieważ może nas to zgubić.
Ale widzę spokój u ciebie.
Tak, jestem spokojna, wierzę w to, że przejdziemy do następnej rundy. Chcemy zajść w pucharach jeszcze dalej niż w tamtym roku. W tamtym roku nie zabrakło nam dużo. Miejmy nadzieję, że w tym roku uda nam się zagrać chociażby w meczu finałowym.
Drużyna w weekend do Ostrawy może jechać w dobrych nastrojach. Start o jak najwyższą zaliczkę walczył do samego końca, a to dowód i atomowy rzut Sylwii Lisewskiej z ostatnich sekund meczu.
No na pewno, na pewno ulga, więc y, mamy pięć, a nie cztery. Może się okazać, że to była zbawienna bramka dla nas w rewanżu.
Kram Start Elbląg znów będzie miał reprezentantki w reprezentacji Polski. Leszek Krowicki powołał osiemnaście zawodniczek na zgrupowanie kadry i turniej międzypaństwowy. Wśród nich znalazły się Magda Balsam i Sylwia Lisewska. I chyba nie ma co się dziwić, bo Magda już od dłuższego czasu puka do drzwi kadry, a Sylwia jest obecnie drugą najlepszą strzelczynią w kraju.
Bardzo się cieszę, że ktoś mnie jeszcze, że tak powiem, zauważył i, i dostałem szansę. No, zastanawiałem się długo, gdyż mamy strasznie dużo grania i zmęczenie jest duże, a na mimo wszystko jak się jedzie na kadrę, to trzeba dać z siebie sto pięćdziesiąt procent, a nie sto procent. Więc zastanawiałem się, jak to będzie ze zdrowiem, ale stwierdziłem, że chyba dla Orła nie można odmawiać kadry, więc myślę, że jestem w dobrej formie, trener mnie dobrze przygotował, więc no, no jadę. <laughs> Tyle.
I na koniec akcja, po której aż trudno się nie uśmiechnąć. Zresztą ta nietypowa sytuacja rozbawiła również same zawodniczki.
Don't mind me, I'm here, but you won't know. I'll stay right back and keep my profile low. You don't like that I'm different from the rest, but sometimes different happens to be best. And I might not be fake enough for you. I'll do and say whatever I want to.